Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Ci trzy uniwersalne ruchy, które będziesz mógł wykorzystać na parkiecie z partnerką. Dzisiaj jestem z Gosią i pokażemy Ci takie manewry, dzięki którym ludzie będą zbierali szczeny z podłogi. Będą to takie ruchy, które sprawią, że będziesz tą gwiazdeczką na parkiecie i na pewno się wyróżnisz. Tak więc, jeżeli są to rzeczy, które Cię interesują, to przejdźmy do konkretów, czyli pierwszy ruch to będzie beczka sto osiemdziesiąt. Dobra, pierwszym ruchem jest beczka sto osiemdziesiąt. Pokazuję, demonstruję. Trzymamy za rączki i teraz tak, klasyczna beczka polega na tym, że robisz tą beczkę w jednym miejscu, nie przemieszczasz się. Beczka sto osiemdziesiąt dodaje dynamiki, czyli zamieniam się miejscem, wykonując jednocześnie tą beczkę. Co ciekawe, w większości przypadków jest dużo prostsze. I teraz zobacz, płynnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Zwiększa dynamikę, wygląda fajnie, czy to w jedną stronę, czy w drugą i dla niej jest to fajne i dla Ciebie jest to fajne, ponieważ możesz to dodać do zwykłych nawet obrotów. Czy robię sobie obrót lewo, pach, obrót prawo, dwa i teraz na przykład beczka, pach, sto osiemdziesiąt. To jest bardzo prosty ruch, a robię robotę. Jak to wykonujemy? Trzymamy za rączki, wszystko klasycznie, normalnie i teraz lewą rękę kierujesz jakby w prawe biodro, w, lewe, w, jej prawe, w jej lewe biodro, twoje prawe biodro. Przechodzisz jednocześnie, wykonując beczkę, zamieniając się z nią miejscem, uważaj tutaj, żeby nie szarpać, nie ściągać tych dłoni do siebie i wracasz na drugą stronę. Twoim celem jest zamienić się z partnerką o sto osiemdziesiąt stopni. I raz zaczynasz lewą ręką, raz zaczynasz prawą ręką. Teraz zobacz, prawa ręka. Rozpoczynam beczkę, robię krok, przechodzę, mijam partnerkę i od razu wchodzę w pozycję wyjściową, wracając do miejsca, w którym zaczynałem. Uważaj na to, żeby za bardzo tych rąk nie rozciągać, nie być za blisko dziewczyny, bo się tutaj pobijacie. Również za bardzo się nie odsuwaj, bo wtedy wybijesz się z rytmu i będzie dużo trudniej dalej tańczyć. Więc trzymamy i robimy raz, przejście, raz, dwa, trzy, cztery i drugą stronę raz, dwa, trzy, cztery. Fajne? Jeżeli tak, to lecimy do drugiego ruchu. Kiedy masz beczkę sto osiemdziesiąt, to teraz przechodzimy do czegoś takiego troszkę spokojniejszego, pewnego rodzaju łącznikiem pomiędzy jednym ruchem a drugim, a tym będzie baza dwa. Spójrz, kiedy robimy cały czas beczki, no to sprawimy, że dziewczyna no, cały czas będzie obkręcana, czy to w jedną, czy w drugą stronę. Potrzebujesz pewnego rodzaju pauzy, zatrzymania, żeby jej się nie kręciło, no i żeby ten taniec miał trochę więcej czasu, był bardziej rozciągnięty. I tym ruchem jest baza dwa. Kiedy jesteśmy w pozycji wyjściowej, przechodzimy sobie do bazy jeden, którą możesz kojarzyć z naszych materiałów, gdzie rączki sobie rotują do przodu, a ty robisz hitch for step, to teraz baza dwa polega na tym, że prawą rękę kierujesz jej na biodro, a lewą rękę kierujesz jej na bark. I w ten sposób jesteśmy tak ładnie połączeni. I teraz to nie jest tak jak tańczenie na dyskotece w gimnazjum, gdzie patrzymy sobie w oczy i odsuwamy się, albo w ogóle nawet nie patrzymy sobie w oczy. Tego nie. Jedna rączka jest opuszczona i teraz robimy sobie hitch for step, delikatnie hitch for stepujesz. Jest to bardzo fajny, soft, delikatny ruch, który też bardzo fajnie wygląda. Ja teraz patrzę na Was, normalnie patrzę na dziewczynę i teraz sobie tańczymy. I jeżeli chcę troszkę to urozmaicić, to teraz lewą rękę kieruję na biodro, a prawą rękę, uwaga, narzucam sobie ładnym, płynnym ruchem na bark i tą samą ręką, którą narzucałem, Zdejmuję drugą rękę z barku, by teraz ręce były na krzyż i dalej sobie kontynuuję hitch for step. Czyli po prostu zamieniam ręce partnerki. Jest to fajne, płynne i teraz jeżeli chcę, mogę od razu sobie wyjść do pozycji wyjściowej i od razu wejść do beczki sto osiemdziesiąt, czy to w jedną stronę, czy to w drugą stronę. Teraz dołożyliśmy obrót lewo, obrót prawo i znowu na przykład baza dwa. Hop, narzucam i dalej sobie hitch for stepuję. Spokojnie, bardzo przyjemne, fajnie to też wygląda, idealnie pasuje też na wesele. I teraz znowu zamiana ręki, lewa ręka na bioderko, prawa ręka ładnym gestem narzucam, tą sobie zdejmuję i dalej tańczymy. By potem na przykład znowu wyjść do pozycji i dalej tańczyć. I teraz, jak wykonać bazę dwa prawidłowo? Zwracajmy uwagę na szczegóły. Trzymam za rączki. Prawa ręka kieruję na biodro. Raz. Lewą rękę w tym samym momencie sumarycznie narzucam sobie na bark. Tylko uwaga, nie robimy tego tak. Nie rzucaj tej ręki, żeby nie było tego dźwięku. Tak samo tutaj. Nie klep partnerki, sorry. Narzuć sobie delikatnie i teraz lekko hitch for stepujesz. Ważna jest teraz zmiana part-, zmiana ręki. Lewą rękę kierujesz na biodro i prawą rękę, zwróć uwagę teraz. Wjeżdżam tutaj od łokcia, nadgarstkiem i ładnym gestem narzucam sobie tę jej dłoń na mój bark. Żeby to nie było, bo często kursanci, no niestety robią tak, narzucają to łapsko, okropnie rzucają, tego nie róbcie. Więc delikatnie nadgarstek na wysokości łokcia i ładnie raz, dwa, trzy. Kładziemy ładnie rączkę, tą samą rękę, którą położyłeś, przesuwamy od dołu, zdejmujesz sobie po sobie delikatnie muskasz i dalej hitch for stepujesz. Oczywiście to się wszystko dzieje jednocześnie, kiedy tańczysz, no bo trudno, żeby się zatrzymywał. Dobra, zmiana ręki, zaraz tu, no tak to nie wygląda. Więc pamiętaj o tym, żeby robiąc bazę dwa, jednocześnie hitch for stepować i zamieniać dłonie. I teraz spójrz całościowo. Możemy sobie robić bazę dwa, tańczymy, kontakt wzrokowy z dziewczyną, uśmiech, tutaj się dobrze bawisz, możesz powiedzieć, dobra, teraz kochana, zaraz robimy beczkę sto osiemdziesiąt. No i robimy pach, wyjście i beczułeczka raz, i beczułeczka dwa, teraz obrót raz, za szybko, i obrót dwa, i znowu baza, hop, i dwa. I jedziemy, i jedziemy, i jedziemy. I zmiana rączki, raz, narzucam ładnym gestem, nie śpieszę się, drugą rączkę sobie ściągam i dalej tańczę. I to jest drugi ruch, który chciałem Ci pokazać i przechodzimy teraz do trzeciego. I trzecim ruchem będzie dźwignia, ruch, którego na pewno nie znacie, a robi fajne wrażenie. Uwaga, pokazuję, demonstruję. Trzymam za rączki, prawą ręką, lewą ręką wkręcam się tyłem do partnerki, łapię za biodro i teraz dźwignią nakręcam, narzucam i wychylam. Coś, czego jeszcze nie było, robiąc to płynnie, raz, hop, dwa, hop i wychylenie. Robi fajne wrażenie od boku, a teraz zobaczcie w ten sposób, no od tyłu może brzmi, zabrzmie, źle zabrzmieć. Raz, łapię za bioderko, dokręcam, narzucam i pięknie wychylam. Dźwignia jako ruch jest pięknym uzupełnieniem tamtych dwóch pozostałych. Przejdźmy do tłumaczenia. Trzymam za rączki, mamy. I teraz lewą ręką Wkręć się jednocześnie z lewą nogą na krzyż, tak żeby było takie okienko, żebyś widział partnerkę. Wkręcasz się do niej tyłem, plecami i teraz ważna rzecz. Olewasz już lewą rękę, skupiasz się na prawej. Prawa ręka idzie jak dźwignia w stronę biodra, łapiesz i teraz ręką ściągasz ją do siebie i jednocześnie obkręcając się w miejscu, dokręcasz, narzucasz, dociskasz, wychylasz. Zobacz, że moja ręka jest tutaj, druga ręka pod włosami, na łopatce i ładnie wychylam partnerkę. Całościowo, kiedy to łączymy i płynnie sobie wkręcimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wyjście, beczka sto osiemdziesiąt, beczka sto osiemdziesiąt, baza dwa, wychodzę z bazy, dźwignia, narzucenie, wychylenie, zaczyna to fajnie wyglądać. Więc wykorzystaj te wszystkie trzy ruchy, łącząc je razem, a da ci to naprawdę zajebisty taniec. Tak więc, podsumowując sobie wszystkie ruchy, jakie mamy. Beczka sto osiemdziesiąt, przejście, czy to lewa strona, przejście, czy to prawa strona. Do tego dodajemy jako dodatek zawsze obroty, lewo czy prawo, żeby taniec był bardziej dynamiczny. Jako przerywnik i odpoczynek dla partnerki, dla Ciebie baza. Pamiętaj, aby zmieniać dłonie i na samym końcu wchodzimy z dźwignią, czyli wkręcenie, ręka na biodro, dokręcenie, narzucenie i wychylenie. Razem z połączeniem ze wszystkimi innymi naszymi ruchami z Dance Control masz piękną naprawdę sekwencję. I teraz, jeżeli oglądasz ten materiał, to uwaga, Gosia jest w pięknym, świątecznym stroju. Ja, można powiedzieć, wyjątkowo w innym niż zawsze mnie widzicie. Chciałem ogłosić, że właśnie rozpoczęliśmy świąteczną promocję na nasze kursy online. Tak więc w linku poniżej możesz odebrać prezenty i zachęcam Cię do tego serdecznie, ponieważ od dzisiaj do piątku, do godziny dwudziestej drugiej, dwudziestej czwartej masz możliwość skorzystania z tego. Tak więc klikaj w linki, ucz się ruchów i widzimy się na kursie online. Do zobaczenia, trzymaj się i cześć.